Czujesz, że twoja sylwetka mogłaby wyglądać dużo lepiej? Spójrz na te trzy sylwetki. Każda z nich wymaga innej strategii, aby dojść do formy życia. I zaraz podam Ci tę strategię. Ale wybierz złą drogę, to stracisz kolejne miesiące czy nawet lata na treningu. Co gorsze, widzisz inne kobiety w Twoim wieku, które robią niesamowite efekty. A Ty trenujesz, starasz się i widzisz wciąż brak tej wymarzonej formy w lustrze. Teraz podam Ci strategię na te trzy sylwetki. Skinny fat. Krótka redukcja, dwa trzy miesiące, aby pozbyć się fatu z brzucha. Nie bawimy się tutaj w rekompozycję, bo to jest żmudny proces, który demotywuje początkujące osoby. Potem wchodzisz na masę, aby nałożyć na sylwetkę pełniejsze kształty oraz jędrność. Szczupła. Tu od razu wchodzimy w nakładanie kształtów, czyli nadwyżka kaloryczna, nawet pięćset kalorii powyżej zera kalorycznego. I budowanie masy mięśniowej przez trening siłowy, a nie fitnessy czy fikołki i diety tysiąc pięćset kalorii. Bo nie mając masy mięśniowej, każda redukcja kończy się rozczarowaniem, a nie wyrzeźbioną sylwetką, dlatego skup się na budowaniu, a nie na odchudzaniu. Trzecia sylwetka, nadwaga. I tutaj idziemy w długą redukcję, ale z przerwami na tak zwane diet breaki, gdzie podnosisz swoją kaloryczność. Po co? Bo na deficycie tracisz siły i rośnie głód. Diet break cię nakarmi i doładuje baterię na kolejne tygodnie redukcji. Logiczne. Więc dlaczego jeszcze tego nie robiłaś? Teraz już znasz strategię na siebie, jak nie tracić kolejnych miesięcy. Ale to dopiero początek, bo dalej nie wiesz, jak trenować. Dlatego obserwuj mnie, bo będę o tym jeszcze mówił.